Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy Passata takiego w dieslu B5 poliftową. Dziwne dźwięki wydaje auto. Jak pochodzi chwilę. Na początku jest cisza, wszystko jest normalnie. O, i już. A nie trzeba dodawać gazu, chciałem po prostu, żeby to szybciej się zadziało. No i teraz jak pójdziemy pod maskę, to tak nie wiadomo skąd to piszczy. Przyjdziemy do auta i naciśniemy tak ze dwa razy na hamulec i przechodzi mu na chwilę tylko. No i jest nieszczelność gdzieś na układzie podciśnienia. Podejrzewam, że króciec od pompy jest uszkodzony i gdzieś tam zasysa powietrze przy pompie tandemowej. Dobra, teraz postaram się coś pokazać. Słyszycie dźwięk. On dochodzi tutaj z tej strony. Ja już wiem, co piszczy. Jak poruszymy tym wężem, to dźwięk znika, przynajmniej na chwilę. Co by potwierdzało moją teorię, że tutaj jest luźny króciec. Zresztą widać, jak on się tam rusza całkiem w tym korpusie pompy. Tutaj mamy nieszczelność i tutaj ucieka nam podciśnienie. I to jest pośrednia przyczyna tylko tego, że to raz jest, raz nie ma. Natomiast przyczyną główną tego piszczenia jest ten zawór tutaj, który podciśnieniowo sterowany. On to jest zawór, który jest w układzie chłodzenia. Ta gruszka. Prawdopodobnie membrana w nim pękła. I teraz tak, jak nam tutaj się to dobrze ułoży i ciśnienie zaczyna wzrastać do poziomu, w którym powinno występować w układzie, czyli takiego powiedzmy te 0,8, minus 0,8 bara, powiedzmy, nie? Tam, to zaczyna tutaj piszczeć, nie? Ale jak sobie poruszymy, że tutaj zasysa powietrze i to ciśnienie jest niższe, no to wtedy nie piszczy. Więc tak na dobrą sprawę mamy dwie usterki, nie tylko jedną. Pompa tandemowa, tutaj jest jeszcze Lukasa, one właśnie miały taką wadę, że jedno, że ciekły, drugie, że właśnie ten króciec się obluzowywał i tam był problem. No i ten zawór właśnie podciśnieniowy, bo jak zaczyna piszczeć, a zaślepię sobie wężyk do niego, to dźwięk też Ustaje. Dobra, to mamy zagadkę rozwiązaną. Pompa do wymiany i do wymiany zawór. No i mamy oba elementy zdemontowane. Pompa, wakuum, łącznie z pompą paliwową w tandemie pracują. No i tak jak Wam wspominałem, tutaj wada była tych pomp taka, że one ciekły. Ciekły po stronie paliwowej najczęściej. Tutaj spod tego srebrnego, nie złotego, takiego dekla. Zresztą to widać pompa Luka. Ja próbowałem to parę razy uszczelniać z marnym skutkiem. Później była poprawiona pompa Boscha, który ten króciec miała wkręcany, bo tutaj też właśnie, o, króciec jest przyczyną całej awarii. On tutaj był wyszczerbiony, ktoś go kiedyś próbował tutaj na czymś wklejać. No i jakiś czas pewnie było. A druga sprawa to właśnie ten zawór, który ma uszkodzoną gruszkę. Passeratti ogarnięte, pompa Boscha, czyli ta lepsza, bez wad, niby takich, czy po prostu może nie, inaczej, nie bez wad, a pozbawiona tych wad, którą miała wcześniejsza pompa. Wcześniejsza pompa właśnie tam Luka. Tutaj mam jeszcze przewód, chciałem Wam pokazać przewód paliwowy, który wymieniłem, do właśnie doprowadzający paliwo do pompy, bo przetarty o prawie że na wskroś, już tam widać tą osnowę wewnętrzną też się już przetarła, także lada moment mogło to strzelić. Płyn uzupełniony, zawór też tutaj ten wymieniony w układzie chłodzenia. Co, pompujemy parę razy zapłon, przekręcamy, wyłączamy, żeby pompka nabiła ciśnienia i odpalamy sprzęt. Kilka razy włączyłem i wyłączyłem kluczyk, żeby pompa wstępna podbiła ciśnienie. Nic nie kapie, to idziemy odpalać. Dobra, świeci nam się błąd, ABS i tak dalej, bo mam wypięty czujnik ciśnienia w kolektorze dolotowym. No, jednak widzicie, dobrze się zapowietrzył. O, poszedł. Dzisiaj taki grubszy kaliber. Peugeot Boxer. Nie pamiętam, 2.3 chyba silnik. Tam serwis olejowy i jakieś pierdoły będziemy robić, ale najważniejsze jest zawieszenie ogarnąć, a zwłaszcza problem jest z łożyskami na górze. To, co tutaj widzicie, te zacieki, to nie jest pocieknięty amortyzator, one są suche, przynajmniej z drugiej strony i ten też był do momentu, kiedy ja tutaj pazurów nie wypchałem, a to tylko dlatego, żeby no, na chwilę uratować sytuację, albo przynajmniej sprawdzić, przekonać się, co się dzieje, mianowicie przy skręcie takie pstrykanie, przeskakiwanie, no i podejrzewałem właśnie, że łożysko górne na kolumnie się zaciera.
No i nie myliłem się. Tam było psiknięte na chwilę, no i było lepiej, więc dzisiaj przyszedł na to czas, żeby to wszystko zdemontować i zrobić tak jak trzeba. Powoli tutaj działam, aby uwolnić amortyzator i rozkręcić go od zwrotnicy, oddzielić. Trzeba najpierw rozpiąć dolny sworzeń, opuścić sobie wahacz na tyle, by wyjąć sworzeń, odchylić zwrotnicę na bok i dopiero można wtedy opuścić na tyle, aby się wysunęło całkiem. A i z powrotem tam zakładam bez nakrętki już tak, żeby się nic nie wydarzyło. Będzie czekać na swoją kolej. No wiadomo, że przy skręcaniu będzie odwrotnie, czyli z powrotem wyjmujemy, zakładamy najpierw amortyzator, ale to po kolei, bo to jest pierwsza część, a druga część oczywiście trzeba od góry odkręcić amortyzator. Jego mocowanie jest tutaj w kabinie. Trzeba wyciągnąć schowek od strony prawej i jak wyjmiemy sobie schowek, to mamy tutaj dostęp do trzech śrub. No i powinna nam już cała kolumna, cały amortyzator wyjść. Strona lewa bardzo podobnie, tylko tam wyciągamy zaślepkę i skrzynkę z bezpiecznikami musimy wykręcić. Na trzech śrubach się trzyma. Właśnie tak to wygląda. Kabli nie trzeba rozpinać, są na tyle długie, że patrzę się, co tutaj zaszmargały, ale nie tak. No wiecie, o co chodzi. To tylko wystarczy odkręcić, odchylić i mamy dostęp do trzech śrub. Na jakiś tam klucz, pewnie 16-17. Słuchajcie, prasa, którą mam do amortyzatorów, okazuje się za mała. Chodzi głównie o skok, bo nie, może nie o średnicę sprężyny, z tym by poradziła, ale skok mojej prasy jest za mały, a ten amortyzator jest naprawdę długi, czyli brakuje kilkudziesięciu centymetrów co najmniej. No i będę musiał zrobić czymś takim. Mam taki ściągacz do sprężyn z trzema takimi wymiennymi parami uchwytów, ale myślę, że będzie to pasować. Spróbujemy. Słuchajcie, bardzo dobrze to w sumie wyszło, bez problemu ściągacz daje radę. Tutaj mamy już 1,5 centymetra mniej więcej, może nawet więcej, bo to troszkę opadło. Dobra, rozkręcam sobie górę i pokażę Wam łożysko jedno, już zrobiłem. To pokażę Wam, jak wygląda właśnie to łożysko, które tutaj jest i na którym opiera się praktycznie ciężar samochodu z przodu całego zawieszenia. No i mamy tutaj łożysko, takie no nie za duże, można powiedzieć. Dodatkowo tutaj jest taka uszczelniacz, który no powiedzmy sobie przeciwpyłowy, bo tutaj raczej przed wilgocią to nie będzie chronić. Na wierzch mamy jeszcze taką nakładkę, czyli tutaj na bieżnię wewnętrzną mamy taką nakładkę teflonową. No i jak to jest skonstruowane, zobaczcie sobie, tutaj mamy taki skład wałeczków, no i po tych wałeczkach bieżnia ta zewnętrzna i wewnętrzna współpracuje. No jak na taką konstrukcję auta, powiedzmy sobie, dostawczego, no to takie niewielkich gabarytów to łożysko, prawda? No i co? Tu już widać, nawet nie będę Wam chyba za dużo tłumaczył, co się stało.
Dostała się wilgoć, te wałeczki przestały się obracać najprawdopodobniej, bo to widać też na zewnętrznej bieżni. Stanęło to w jednym miejscu, no i później takie mamy charakterystyczne <clears throat> naprężenie sprężyny i później przeskok tego naprężenia, zwolnienie, takie pstring, pstring, to właśnie najczęściej przy skręcaniu kołami kwestia tych łożysk. No dobra, montujemy nowe. Jedna strona już jest poskładana. Przy okazji odboje nowe i osłony amortyzatorów. No i wszystko poskładane do kupy, amortyzatory na miejscu. Można działać dalej, jeszcze filtry, oleje i jakieś tam pierdoły. Słuchajcie, takie Audi przyjechało tylko na serwis olejowy, no i w drodze do mnie straciło moc. A4, B6 w klekocie, tradycyjnie 1.9. No i co to się mogło w takim wozie popsuć? Odpalmy sobie. Ponoć jeszcze klimatyzacja w tym samym czasie przestała działać. Co by miało jedno z drugim? Ponoć po prostu straciło moc i klimatyzacja, nawet jak damy na maksa, no to nam daje ciepłe powietrze. Nie wiem, przejadę się kawałek, zobaczę, jak to jedzie. Jakie moje wrażenia po jeździe próbnej? Przede wszystkim, no rzeczywiście nie jedzie to auto. A druga sprawa, to podejrzewam, że coś jest ze sterowaniem turbosprężarki, bo mamy pedał hamulca bardzo sztywny, tak jakby nie działało serwo i podejrzewam, że gdzieś jest problem albo nieszczelność na jakimś wężyku. Stąd też podciśnienie nam ucieka, serwo nie działa od hamulca, no i nie ma sterowania turbosprężarki, tak w ciemno, nie otwierając maskę. No i nie znalazłem żadnej nieszczelności takiej ewidentnej. Problem z hamulcem, a od początku może. Pompa tutaj tandemowa jest nowa. Tu już jest pompa wymieniona na pompę Boscha, więc króciec nam odpada. Ciśnienie jest w układzie, chociaż ta gruszka to, no widzicie jej stan tutaj, ona tak ospale sobie wstaje, strasznie to długo trwa i nie wiem, czy ona w pełnym zakresie jest w ogóle wysterowywana, ale problem z samym hamulcem i z tym, że serwo nam nie działa, leży tutaj w tej przelotce w ścianie grodziowej. Tu jest taka guma, z jednej strony wkładana rurka, tutaj ota od pompy i z drugiej strony podobna rurka taka plastikowa i idzie do serwa. I to ustrojstwo jest już takie miękkie, takie po prostu rozpuszczone od tych oparów oleju, że jak odpalimy auto, to to nam zaciska się. Stąd nie ma prawdopodobnie wspomagania hamulca, ale nie tłumaczy to, dlaczego to tak drętwo No nie chce jechać i tak jakby bez geometrii ta turbina chodziła. A jak patrzę sobie tutaj, no to odpalam samochód, to widać, że coś tam się to rusza, nie? Dobra, ja sobie zrobię tutaj test gruszką, test szczelności tej gruszki, taką pompką, wakuum i zobaczymy, co tu się dzieje. No i dobra, słuchajcie, to tak, hamulce wróciły do normy. Tam nawinąłem drut taki, coś a la sprężyna, włożyłem do środka, żeby się to nie zapadało. To jest tylko tak w ramach testu, bo strach było tym autem wyjechać, nawet sprawdzić, co się dzieje. Więc hamulce działają. To wymienię tą przelotkę, zamówimy i wymienię tą gumę. Natomiast co do samego problemu ze sterowaniem, to go nie ma. Gruszka jest sterowana normalnie. Wziąłem sobie diagnoskop, przejechałem się kawałek i ciśnienie osiąga tak, jak być powinno, tak jak sterownik żąda. Natomiast przepływ powietrza się nie zgadza. Przepływ powietrza, o ile na wolnych obrotach jeszcze nadąża za tym, co chce sterownik, o tyle już na wyższych partiach nie osiąga swojej wartości, no gdzieś tam maksymalnie chyba w granicach 500 mg. Także no podejrzany jest po prostu przepływomierz. To mamy podiagnozowane, wyjęty filtr powietrza, jutro przyjedzie przepływomierz, puszka wyczyszczona. No ale dniówka musiała się zakończyć w ten sposób. Coś musiało się wypieprzyć, bo za dobrze szło od rana. Cześć wszystkim. Nie widać. To wam powiem. Klucze. Klucze są w stacyjce, a auto jest zamknięte. Także tak. No już jadą drugie kluczyki. Dobrze, że niedaleko. Zawsze otwieram okno. Zawsze otwieram okno. Jak muszę zostawić klucze w aucie, albo nawet jak nie muszę, to otwieram okno, bo różnie jest. A tym razem nie otwarłem.